Witam Państwa. Dzisiaj z Maciejem Biernackim
Oraz Marysią Biernacką.
będziemy robić eksperyment, gdzie będzie potrzebny olej, barwnik spożywczy i tabletki musujące i jeszcze woda.
Tak. Eksperyment zaczynamy od...
Oleju.
Tak jest. To ja mam wlać olej?
Tak. Ja wodę.
Dobra. Najpierw wlewamy około połowę.
Już chyba.
No nie. O, połowę gdzieś. Szklanki wody, szklanki oleju.
Teraz woda?
Teraz delikatnie dolewasz wody.
A ile dokąd?
Tak dotąd.
Okej.
Dobra, powoli, powoli, powoli.
Już?
Poczekaj. Dobra. Teraz musimy poczekać, bo woda jest...
Teraz trzeba poczekać, bo olej jest lżejszy, a nie woda?
Olej jest lżejszy, tak?
Ja się nie znam.
Olej jest lżejszy, bo olej masz u góry, widzisz?
Aha.
Czyli, przepraszam, że przerwę, jakby dać słomkę,
Cicho, bądź, bo to nagrywamy na TikToka. Żartuję. <laughs>
No mów, pytaj.
to by można zacząć pić tą wodę, nie? Z dołu?
Oczywiście. Oczywiście. Myślę, że poczekamy. Ciekawe, czy te... O, się bąbelki... Dobra.
Dobra, teraz
Teraz dodamy ostrożnie błękitu metylonowego.
barwnik spożywczy. Trąbą. Trąbą. Trąbą.
Trąbą.
Trąbą, bombą.
Pipetą.
Pipetą.
Trąbą. Jakieś tam dwie kropelki, proszę Państwa. Jak pisior wygląda.
Więcej.
Chyba już, już.
Bo one muszą spaść w ogóle na dół. O, opadają powoli, widzisz?
Wow! Już, ten chłop.
Nie, bo ja widziałem inny filmik, gdzie było więcej.
I co, było lepiej?
No zobaczysz, czekaj.
Nie było pożaru? <laughs> A zaraz.
Nie, to naprawdę, ja nie to...
Tośmy to nagrywamy!
Ach, dobra.
Dobra.
Już? No chyba już.
Uwaga, pięknie to wszystko wygląda.
Tabletka musująca.
Poczekaj.
Przepraszam. To mogę ja dodać tabletkę musującą?
Tak.
I jedną.
Czekaj, jeszcze wszystkie opadły już? Nie, jeszcze są u góry, musimy poczekać.
Teraz podmucham. Mogę?
Czekaj.
Podmuchać?
Ale jaja, zobacz, te są, woda jest na dole, to jest...
A co teraz?
No nie wiem, musimy poczekać.
No da się jakoś ten filmik na stop na chwilę zrobić?
To się wytnie.
To się... Nie, spokojnie. A będziesz umiał?
Tak.
Tak, Marcel potrafi wycinać, w faktach tak robił.
Mhm.
Albo się nie wytnie.
No dobra. No czemu nie chcę opaść?
Podmuchaj!
Bo to jest nam...
O, jest, opadła.
O, popatrz.
O, opadają.
Chyba już.
Poczekaj, niech odpadną wszystkie. Co tu się wyprawia? Dobra, i teraz uwaga, robi się najciekawsze.
Albo ty wrzuć.
Dobra, dodajemy teraz.
Tabletkę musującą.
Tak.
Uwaga, raz, dwa, trzy!
Uważaj, to się, patrz, teraz, chodź zobacz, widzisz to?
Widzę.
Patrz. Zobacz, tu się zaczyna. Uwaga. Patrz, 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 patrz. Zobacz.
To się chyba dopiero zacznie, co?
No nie, no już chyba coś się dzieje, no zobacz. O, o, o.
Od tego dziada, od tego chłopa było lepiej.
No nie, uważam, że u nas jest o wiele lepiej.
No w sumie. Ile bąbelków jest na górze?
Co na obiad?
Cicho bądź. My to nagrywamy, a ty co na obiad? Wytnie się to.
Ale zobacz, to tu się...
To już to 4 minuty, tato.
To co?
Ciekawe, czy komuś...
Zobacz u góry, o ja! Zobacz, jakie bąble, bo ja! No zobacz!
Ja! Jakie bąble!
Patrz, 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 patrz tutaj. Wow! Widzisz?
No.
Zaraz.
Genialne. Taki miał być właśnie efekt. Widzisz, mamy 100 razy ładniej.
Wow.
Ale...
Już to trwa 5 minut, ten film.
No zobacz, jakie bąble tam są wielkie. Ty, podoba mi się to.
Ja chcę takie z różowym barwnikiem. Ja.
Ale fajne to jest.
To już to 6 minut prawie. Tato.
Ja bym coś zjadł na mieście, a ty?
Cicho tam! Oni, ja chyba że ktoś na mieście. Mama już, ale już wiemy, że mama się dowie. <laughs>
No mama nawet proponowała.
Aha, to ekstra, uj!
Ale fajne.
Ja chcę mieć takie jacuzzi w pokoju, do którego można wejść.
No i niebiesko wyjdziesz.
No ja wam coś
<laughs>
Widziałeś?
zamówić i żeby posiłek w domu jednak zjeść.
Cicho tam!
Zobacz.
No widzę.
Z góry chodź zobacz blisko, jakie to jest ładne.
Widziałem.
Znaczy tutaj tak pod tym, zobacz teraz, to się wyprawia wszystko.
O ja.
Widzisz tam jakie bąble są?
Mhm.
Niesamowite.
To już trwa 6 minut, tato. Ciekawe, komu się to będzie chciało oglądać z majonezu. Pewnie tylko babci.
Nie, to wrzucimy na YouTube'a ja to wrzucę. Przecież nas nie widać, to można, nie?
Ale będzie
No nie, no co ty.
Co?
słychać, co na obiad.
Ale na mojego YouTube'a, a co?
Ale jako filmik niepubliczny.
No dlaczego? A może, a nuż widelec będę miał miliony.
No na pewno, bo
I zdobędę ten platynowy ten.
Tato, to się nagrywa.
Platynowego YouTube'a.
Złoty przycisk.
Tak. Platynowy, nie złoty. No, właził tam i... O. Fajne to jest.
Ło. A to ciekawe.
Prawda? No dobra, to byłoby chyba na tyle.
No.
W sumie to jeszcze niech sobie tu pracuje, bo to jest bardzo fajnie wygląda. No. I to był pierwszy filmik
Eksperyment. Taki właśnie.
Marii i Maciasa.
Tak.
Pozdrawiamy.
Właśnie z wody, z oleju, z takich wodnych.
Tak, bardzo fajnie.
Z jakich wodnych substancji.
Brawo! Piąteczko.